Pytacie Państwo o ten obraz, właśnie jest on właśnie w pewien sposób interesujący. Wystawiony jest on na aukcji niebieskiej w Pragalerii. Zostało już tylko kilka dni na licytację go. E, obraz nosi tytuł Kwietna łąka w letnim deszczu. E, no i ma wymiary siedemdziesiąt na pięćdziesiąt. Jest bardzo atrakcyjna cena, bo licytacja już od czterystu złotych. Tutaj ten obraz przypomina w sumie nam takie nasze lato, które były tego roku, takie <laughs> właśnie letni klimat, letnie kolory, no ale nasz, szczególnie lipiec, był skąpany w letnim deszczu w tym roku. Więc może to obraz mi się daje tak właśnie przypominać, taki letni deszcz, a w nim kwiaty, takie trochę niedopowiedziane, ale niebieskie. Być może są to niezapominajki. Więc serdecznie zachęcam do licytacji. Link y, znajduje się w bio Marioli Świgulskiej w profilu, albo wystarczy wpisać Mariola Świgulska One Bit i wyjdzie ten obraz w wyszukiwarce, albo no można też y, składać oferty telefonicznie, dzwoniąc bezpośrednio do galerii.